Się pożywiają. Come on, masz trafienie krytyczne, nice. Dobra, otworzymy te drzwi? Nie. Jezus Maria, durna gra mi każe okrążyć cały budynek, bo coś się spieprzyło. I cholera, tak blisko. A jednak tak daleko. Ożyje tu coś? Nie. Ja pierdzielę! Jaki nóż! Szkoda, że nie mogę go używać, ale... Ile mi brakuje? Dwa razy wyższy poziom muszę mieć, żeby go użyć. No ale jest koks. Jeszcze jakby go ulepszyć. Złom. No złom to mi się... Nie, jest złom! A, to jeszcze jeden i będę miał rozpruwacza. Fajnie. I o to chodzi. Muszę zmienić pozycję na fotelu, bo już mnie boli wszystko. A, ojej, ojej, a tu w tej szafie co my mamy? Może drugi złom. Może będzie tutaj drugi złom. O, tu bym się cieszył. Ożyjesz, co?
Blood everywhere.
Nie, dobra, on chyba nie miał w planach ożyć. A, trudno.
Soaking into everything.
Jezus Maria! Jak się przestraszyłem!
So much blood.
Ja pierdolę. Huh.
I'm no bloody into it.
Masakra. Co to miało być? Podskoczyłem tutaj na krześle. Come on.
Blood everywhere.
Szmata. Kurde, zombie siedział obok niej.
Soaking into everything.
Fucking shit. To było straszne. Ja myślałem, że gość jest jakiś NPC-tem. Złom. Portfel. Dobra, teraz za cholerę sobie nie przypomnę, jak ja tu wszedłem. Dobra. Chyba pamiętam. Tak, wszedłem tu i muszę przejść za tamtym hotelem. Wal się, nie idę tamtędy. Coś słyszę. Aha, to te kontrolne ryki, co? Idę do mojego samochodu. Pocałujcie się w dupę. Tam sobie stoją te dwa miśki, co? Czemu ja w ogóle tak dziwnie chodzę? Mam wrażenie, że powoli strasznie chodzę. Dobra, może mnie znowu nie zauważą. O, nie jest tak źle. Spokojnie. Spokojnie. Dobra, jest ten basen. Teraz ja ciśniemy do samochodu. Pewnie się tu zrespiły wszystkie, co? Tak, żeby mi trochę ułatwić sprawę, nie? Okej, okej, szybko, szybko, szybko do samochodu. Jestem. Nice, nice. Nice, nice, baby. Dan, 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 dan. Dobra. Przeżyliśmy tą wyprawę w nieznane. <clears throat> Trochę się, muszę przyznać, bałem tutaj tak łazić. Fajnie było mieć kogoś w koopie tutaj, żeby pogadać. Trochę by mniej strachu było grając w to, no ale trudno się mówi.
Coś tam przejechałem. Dobra, jedziemy tunelem, co? O, zombie. A, 14 expa. Mało, ale zawsze coś. Chociaż sam nie wiem, nie pamiętam już nawet, ile dostaję za te normalne zombie. Szkoda, że tutaj wszystkiego się nie da eksterminować tym samochodem. A, o cholera, jebnąłem w coś. Ej, drzwi. Drzwi się powinny urwać, a nie zatrzymać dwutonowy samochód. No, coś tam się wgryzało. Gdzie jestem? Aha. Aha, no tak. Bo ta laska nie jest z żadnej latarni, tylko tak na żywca sobie gdzieś siedzi. Spierdalaj, biegnij! Dobra, muszę na spokojnie do tego podejść. O Jezu, krytykale chyba nie ciągle sadziłem. Masz po głowie. O, odciąłem mu rękę, dobra, dobra moja. Nice. Masz. O, jest jedna ręka. I zginął. O, cienki był. Nie dał sobie odciąć drugiej ręki. Dobra, gdzie mamy tutaj tą laskę, która tego misia chciała? Giń, zarażony. Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? O, fucking fuck. Co to miało być? Nie wiedziałem, że on w ogóle jest żywy. I ta gra naprawdę potrafi być przerażająca, jak taki zombie. Nie wiadomo, że to zombie i nagle tak skoczy. Bum. Zesra cię idzie w gacie. A, okej, nie będę tutaj rozmawiał o fekaliach. <laughs> Ej, przecież już wyważałem te drzwi wcześniej. Czemu są dalej do wyważenia? Cholera jasna. Cholera, nie trafiam. Teraz, za trzecim razem. Uch. Frajerstwo. Aha, tak, tutaj była ta laska. O, jest napój.
You find anything?
Fajnie. Fajnie, że te napoje się respią w jakichś takich określonych miejscach.
Muscles are starting to cramp up. Teddy! Where have you been?
Teddy!
You've been a bad boy. Say thank you to the nice people.
No, zadanie Toy Story ukończone. Dała mi śrubę. No nie wiem, na chuj mi śruba, ale okej. Okay.
What do we have here?
Złom! O, mam złom.
Find anything?
Dobra, to jeszcze muszę... Fajnie, mam dwa złomy. Bo nie, po co ja to piję?
Muscles are starting to cramp up.
Dobra, ej, czekajcie, bo się podekscytowałem się. Znowu muszę zmienić pozycję. Mam dwa złomy, to jeszcze tylko potrzebuję przedmiot bazowy. I niestety nie mam przedmiotu bazowego, czyli kija baseballowego. A miałem tam jakiś po drodze. Muszę znaleźć kij.
Giń, kobieto. Aaaa! Jesteś zarażona, założę się. Kasa też się respawnuje. To już jest trochę naciąganie. No ale trudno. Jak żeby inaczej mieli to wymyślić. Dobra, kolejne side quest tutaj mamy. Średni. Ale to jest tak daleko. Cholera. Dostanę maczetę. Maczeta jest długa. Znajdź Megi. Gdzie ja mam znaleźć Megi? Nic mi nie pokazuje na mapie. Ja pieprzę takie zadania, z których nic mi nie pokazuje. Dobra, paliwo jest bardzo trudne. No to fajnie. Flary z wraków są daleko. Dobra, zrobimy ten, który jest średni, czyli ten. Jest za więcej expa niż ten, który jest chyba trudny. Ty żyjesz. Już nie. Ty też. Już nie. Nie, dalej żyjesz. A masz po jajach. Ty też? <gasps> Odcięcie. Co ja mu odciąłem? Rękę. Ja chcę mu głowę urżnąć. O, kolejne odcięcie. Dwie ręce mu odciąłem. O, jak fajnie. Nareszcie zrobiłem to, co chciałem. O, mamy masę tych moich ulubionych. A jak to się nazywało? Zapomniałem. Walizek. O, to są walizki. Cholera jasna. Ja muszę iść po walizkę jeszcze do akademika. O Jezus Maria, to będzie... A będzie wyprawa przez syf, który ma w moim pokoju tam zawsze. Znaczy mieliśmy. Czarne podłogi. Ty żyjesz. A, wiedziałem. O! Masz. Głowę ci chcę odciąć. Aha, broń mi się już skończyła. Okej. A, nice. Jak ja lubię im odcinać kończyny. Gdzie jest mój samochód? Bez samochodu to muszę przyznać, że tak powiem... Ciągle mówię, że tak powiem. Zauważyłem to nawet na filmiku. Bez samochodu byłoby trudno w tej grze. Ewidentnie, ewidentna prawda. Nie da się temu zaprzeczyć. Dobra, muszę jakoś tu nawrócić. O, nawet profesjonalnie mi to wyszło. A, tutaj mi na mapie pokazuje jakieś pick-upy. W sensie rzeczy do podniesienia, ale ja to pieprzę. I przejeżdżam zombiaki. Ha, ha, ha. Jakie to przyjemne. I że samochód się od tego nie niszczy. On to lubi. A, cholera. No chodź, no chodź, zobaczymy. <laughs> Fajnie, fajnie. Jak ja mam... Przecież ja jadę na latarnię. Jak ja mam stamtąd cokolwiek zdziałać? Będę musiał iść tam na nogach? Nie. No ja jedę do latarni, tak? Tak. To którędy mi tu każe jechać? Będę musiał iść na nogach? O ja jebie, o ja jebie. Dobra, trudno. Jak trzeba, to trzeba. Co najwyżej zginiemy. Ja wyrobię się. Kurde, kobieto, czemu tak do dupy jest jeżdżenie samochodem w tej grze? Jezu, przecież ona ledwo kierownicą kręci. Nic się nie da zdziałać.
Wiecie co, ja się tam wybiorę teraz, ale najpierw znajdę sobie tu jakiś chyba... Albo zrobię fast travela, muszę sobie broń naprawić. Bez naprawienia broni to ja dużo nie zdziałam, naprawdę. Co to w ogóle? Aha, to są drzwi, co? Aha, tutaj na dole było do naprawiania. Znaczy na dole, tutaj nie ma zejścia nigdzie na dół. O, widzicie? Mogę zrobić rozpruwacz, ale potrzebuję jakiejś tutaj kija baseballowego. Fajnie, to się w końcu znajdzie. Naprawię najpierw coś. To jest mój zajebisty tasak. To naprawię. Marnuję strasznie pieniądze. Trudno. Może coś ulepszę, który ma duży damage. Aha, tego nie mogę używać. Tutaj ten na 80 coś fajnie wyglądał. A pojadę trochę, dobra. Typowy prowizoryczny nóż, łamliwy sierp, niebezpieczny klucz i typowy tasak. Zapomniałem. Muszę sobie dać tutaj do tych moich najlepszych broni. Dobra, niech siedzą te. Może jest to jakiś kij baseballowy? Co? A, jest tylko śruby. Dobra, jestem chyba gotowy. Co to było? Gaz rurka? Nie. Za słabe. O, taki mam teraz pomysł. Może gościu, ten handlarz przed wejściem ma apteczki. To by było przydatne. Mimo iż podobno leczenie trwa strasznie długo. Sprzedam mu jakiś syf, który ja mam. Sprzedaj. Może on ma w ogóle jakieś fajne rzeczy do no wiecie, do sprzedania mi, tak? Może mam jakiś tych takich, że tak powiem, różnych rzeczach coś cennego. Duża bateria. Trzy razy magnes. A sprzedam mu magnesy. Nie wiem, czy mi się magnesy przydadzą. Jeśli tak, to przepraszam. Telefon. Nie chcę przypadkiem sprzedać tego, co mi się może potem przydać do tego całego Reapera. Dobra, kup. Ja chcę wszystko. O, jest. O, jakie on ma drogie te rzeczy. Ale fajne. Kurde, nawet nie pomyślałem, że będzie miał takie fajne rzeczy do sprzedania. Średnia apteczka. O, to chciałem. <clears throat> $200. O Jezus Maria. Brak wolnego miejsca. Holy shit. Muszę coś wywalić. Ekwipunek. A sprzedam, znaczy to sprzedam to wiosło, jak już zamiast wywalać. Sprzedaj. Jakieś takie syfy posprzedaję. No to jest ewidentny syf, to też. To. Te, które nie są ulepszone, o.
Te, które nie są ulepszone, ale chcę sobie zostawić jeszcze jakieś bronie, że tak powiem, na zapas. Dobra, okej, średnia apteczka. A kupię se 3. Idę na taką wyprawę, to... Dobra, idziemy. Zobaczymy, co tam zastaniemy. Mam nadzieję, że pluszowe misie i nie wiem, tęcze i jednorożce. Tak, teraz idę tak totalnie w nieznane. Ale fajnie, o to chodzi chyba w tej grze. Otwarty świat, zombiaki. Nie mogę się doczekać, aż będę jakimś większym koksem, żeby ich po prostu kosić. Wchodzę w tabun zombie, ciach, ciach, nie mają głów. Ach, w ogóle... Nie, nie to chciałem. Zobaczę sobie z ciekawości, jakie ja tutaj mam skille. Na przykład tutaj. Co to jest? Obrażenie od broni siecznej plus... Aha, ekspert broni siecznej, co? Możesz miażdżyć przewróconych przeciwników, aby definitywnie ich dobić. O, fajnie. Czas krwawienia dłuższy. Przecież oni ciągle krwawią. Co to ma za znaczenie dla nich, czy krwawią? Szansa na natychmiastową śmierć. O, ciekawe. A to jest co? Obrażenie. Aha, mistrz białej broni. Fajnie. Dobra, daleko jeszcze. O, co to za domek? Mamy tam coś ciekawego. Jakiś bunkier. Bunkier z Lost. Nie mogę tam wejść. Szkoda. Pewnie jakiś quest tym będzie. A, co my tutaj mamy? Mamy jakieś drzwi na górę. No idźmy tak, jak mnie linia prowadzi. Tam są jakieś rzeczy do podniesienia mi pokazuje. Napój. O, fajnie, jest trochę napojów. Won! Macie. Drut kolczasty. Oho, coś słyszę, coś słyszę. Ulotnię się na bezpieczną pozycję. Kopniak i po nogach. Ej! No nie powiem, nie ruszył go ten kopniak. Przecież to jakieś pick-upy mi pokazuje. O, tam jest jakaś woda czy coś. Okej. O, co to mamy? Piwo? Nie, dalej napój. A, łyknę se. Łyknę se, bo mi panowie teraz trochę życia zabrali, bo przylamiłem. Woda. Aha, no tak, bo woda jest do questa, dlatego mi to tak podświetla. Konserwa. Mogę zjeść konserwę? Co my tu mamy? Wiosło. Nie, wiosło mi się nie przyda. Ja chcę